Ten drugi etap to jest właśnie pójście od niezależności do współzależności. Czyli my nie jesteśmy całkowicie zależni, ale to jest tak na zasadzie dla mnie współzależno-, współzależność, żeby nie mylić z współuzależnieniem, bo to jest, są dwie różne rzeczy.
To są zupełnie dwie różne rzeczy.
Tak, ale współzależność to jest moment, kiedy mamy wspólne normy etyczne, moralne, mhm.
Hmm.
sposoby komunikacji i wtedy możemy coś robić razem.
Ale zobacz, tak sobie myślę o tym, jak teraz, bo tak wiesz, to inspirujące jest, co mówisz.
No. No.
Myślę sobie o tym, że my tworzymy wtedy bezpieczeństwo, no bo jeżeli my się poruszamy w tych samych zasadach, to dzięki temu my wiemy, że ta druga osoba nam nie wykręci numeru życia, tak?
Tak.
Że nie zostawi nas na lodzie za chwilę.
Tak. Tak.
I to jest to bezpieczeństwo. I bezpieczeństwo jest w relacji, mówię takiej miłosnej, w relacjach przyjacielskich.
Aha. Tak.
Możemy sobie dać, za przeproszeniem, po ryju i nadal się lubimy, bo my sobie wyjaśniamy to, a dalej idziemy wspólnie trzymając się za ręce.
Aha. Aha. Tak. Mhm.
Ale też w biznesie jest to ważne. Na ile ja mogę Tobie zaufać i Ty mi na ile możesz zaufać.
Mhm. No tak. No to.